I moja druga część filmiku, bo oczywiście sobie nie naszykowałam. Reszta moich zakupów z września. Nie ma tego tam już teraz dużo. Zamówiłam papiery Zoe Design, no jakoś tak, od Agnieszki Adamiuk, które mnie bardzo, bardzo, bardzo urzekły. Już nie mogę się doczekać, aż będę nimi tworzyć. Na razie nie miałam za bardzo czasu, ponieważ wykonywałam inne rzeczy. Mam nadzieję, że teraz znajdę chwilkę. Więc to zamówienie było już, no, rozpakowałam z takiego papieru, tam, ale Scrap Queen i inne osoby pokazywały, jak to jest pięknie zapakowane, ponieważ naprawdę mnie to urzekło. Oczywiście do zamówienia gratisik. Aga, dzięki bardzo. Sznureczek, chwost w ogóle w moim ulubionym kolorze, bo uwielbiam miętowy. I taki piękny półksiężyc, też takim biało-miętowym kolorem, więc nie wiem, chyba coś dla siebie stworzę po prostu i wykorzystam te dodatki, ponieważ to moje kolory. Mała kolekcja, karty, napisy po polsku, po angielsku i duża kolekcja. Nie było tego dużo, na razie zamówiłam tyle, żeby zobaczyć. I taka pierdółka, co wam pokażę. Wpadłam w szał zakupowy, naklejkowy. Mam ich trochę w domu, ale nieraz nawet jak z dzieciakami coś robimy z moimi, więc się przydają. Byłam w Kiku, mamy Kika u siebie i była wyprzedaż. No i oczywiście na wyprzedaży były naklejki. I pokupywałam naklejki. Widzicie nawet cenę, no 2 złote. Dziewczęce takie, podwójne. Te też dwa. Patrzcie. To są naklejki z shakerami. No 40 groszy. Wzięłam 3 komplety takich. Nawet do uzupełnienia jakichś prac. To doszłam do wniosku, że fajnie by było mieć. Jak nie, to jak moje dzieciaki nieraz robią, mamo, czy możemy z tobą jakąś kartkę dla kogoś w rodzinie. Zawsze mogą wykorzystać takie naklejki. Tu są w kolorystyce złotej. Takie naklejki, one są delikatnie, tylko jakby wypukłe. No też, no mówię, widzicie, 40 groszy. Prawie to samo, tylko tu mamy w srebrze. Z księżniczką, motylami i tak dalej. I tak dalej. O, tu widzicie, jeszcze pomieszałam. Nie ułożyłam. Też po 40 groszy. Tutaj takie naklejki bardziej cyrkoniowe. Mamy kwiatka, mamy jakieś kompozycje, wiadomo, motyl. No i też cena. Czerwone. Tutaj takie cyrkoniki były fioletowe, były czerwone, mi się udało dorwać też po 40 groszy. Motyle. One są takie bardziej płaskie, no ale takie widzicie świecące. Pirackie, które już widać użyłam. Chłopięce takie 3D na piankach.
Sowy. Tutaj takie księżniczkowe. Coś takiego. Tu jest w każdym, tu jest po 4, po 4, po 4, takie jakby diamenciki, trójkąciki. Coś takiego. I coś takiego. Mam w planach zrobić przepiśnik, więc może część takich małych naklejek też tam powykorzystuję. To jest, kochani, naprawdę już wszystko z moich wrześniowych zakupów. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do oglądania moich filmów, komentowania. Dziękuję Wam bardzo, papa. Pa.